No dobra, wydało się. Wydałem książkę z felietonami, a w zasadzie wydawnictwo Zysk wydało. Sprawa się rypła, rozniosło się szerokim echem i otrzymuję z tej okazji sporo pytań. Na obydwa odpowiem w następującej kolejności, najpierw na pierwsze, a później na drugie. Pierwsze. Kilka lat temu na antenie RMF-u prowadził pan program opowiadając Krzyżaków w lekko zmienionej wersji. Pamiętam, że z bratem pokładaliśmy się ze śmiechu słuchając tego. Jest jakaś szansa, żebym otrzymał je w formie MP3? Nie ma. Bo to nie ja opowiadałem, tylko prowadzący o ten program Wstawaj Szkoda Dnia Przemysław Skowron i Witold Lazar. I do nich należy się zwracać, ale grzecznie, bo przyłożą. I pytanie drugie. Witaj, czy pan może ma brata Dariusza, jak nie, czy chodził pan do czwartego LO w Tarnowie? Witam, nie, nie mam brata Dariusza, ani nawet siostry Dariusza, ani żadnej rzeczy, która jego jest, Dariusza. Do czwartego LO chodziłem, ale rzadko. Właśnie, rzadko. O, podczas opracowywania felietonów do książki pod tytułem Wstawaj, szkoda dnia używałem często wszystkich liter alfabetu, nie wyłączając literki RZ. I właśnie dzięki pisaniu felietonów i funkcji programu Word, która podkreśla błędy, odkryłem ciekawą rzecz. Otóż słowo rzadki pisze się we wszystkich kontekstach przez RZ. Do niedawna uważałem, że rzadki w sensie niegęsty pisze się przez RZ, a rzadki w sensie nieczęsty pisze się przez rzecz z kropką. Jestem dumny ze swego odkrycia, choć moje poprzednie przekonanie wydaje mi się logiczniejsze. Zważcie sami. No, kto zważy, niech zadzwoni na 012 2 miliony. 5 pierwszych osób otrzyma książkę wielkiej wagi. Jaką? To niespodzianka.